Jesteś człowiekiem? Albo byłaś, byłaś człowiekiem.
Sandro, czy jesteś tutaj z nami?
Nie wiem.
Patrzcie, przed chwilą jak tu chodziliśmy, nic nie było.
O Jezu, przed chwilą nie było nic.
Na K dwa nic nie było, bo przechodziliśmy tutaj dwa albo trzy razy. Siemano, witamy was w kolejnym odcinku na kanale.
Cześć.
Paweł jest ze mną standardowo, ostatnio jeździmy razem, tak nagrywamy, no pewnie się przyzwyczailiście już do tego, ale dobra.
Dokładnie.
My znajdujemy się obecnie w ruinach pałacu w Strzybniku. Niestety są już to ruiny, no bo co będziemy ukrywać, no ludzie mieli to, pewnie ludzie mieli to w dupie, no i do tego doszło, że teraz to miejsce tak wygląda, jak wygląda, ale to zobaczycie w, za chwilę. Mm, oczywiście przyszliśmy tutaj, aby zbadać to miejsce pod kątem paranormalnym i miejmy nadzieję, że zaskoczy nas pozytywnie, bo miejsce ma bogatą historię. No. A, i jeszcze chciałbym dodać, pamiętajcie, aby ocenić ten film, zostawcie łapkę do góry, komentarz. E, są to dla nas zasięgi, was to nie kosztuje nic, a nam poprawiają zasięgi się. I jeszcze, dobra, jeszcze <laughs> jedna sprawa. O, już, e, wszystkich, którzy chcieliby nas jakoś wesprzeć, no to odsyłam do zakładki wesprzyj, tam będziecie mogli się zapoznać z tym, co dla was przygotowaliśmy w zamian za wspieranie naszego kanału. Dodatkowe filmy między innymi i filmy, wcześniej dostęp do filmów, które publikujemy co piątek. Dobra, nie przedłużam, bo ten i lecimy z Pawłem i dobra.
I lecimy to zrobić. No. No.
Tutaj mamy zejście do piwnic, ale udamy się tam później. Póki co sprawdzimy tutaj ten parter. A tutaj widzicie, jak to już wygląda. Niestety jest już tragedia z tym miejscem.
Się nie stało nawet.
Masakra, nie?
Się udało. No, masakra.
Spójrzcie, jak to tutaj wygląda. Ech. Ja to miejsce odwiedziłem jakieś dwa lata temu. Tutaj byliśmy. No ale byliśmy tutaj w dzień, nie robiliśmy tutaj śledztwa paranormalnego. Ale jeżeli chodzi o stan tego obiektu, to widać, że z miesiąca na miesiąc jest coraz gorzej po prostu. Tak to jest, jak się nikt nie interesuje takimi obiektami.
Szkoda, naprawdę szkoda takich miejsc. Jesteśmy na parterze tego obiektu. Są to jeszcze jedyne takie kondygnacje, po których można się poruszać. Bo reszta, wszystko wokół jest zawalone, te stropy. Jak widzicie po tej stronie, tutaj wszystko jest po prostu zawalone. Dobra, idziemy dalej. Sprawdzam, czy jest tu jakaś aktywność na K dwa. Na razie mamy ciszę. Tutaj, tutaj tak to nie wyglądało. Tutaj jeszcze wtedy, chyba o ile pamiętam, była jakaś ściana. A teraz to już tu tragedia jest. Patrzcie, ten sufit, te stropy. W każdym momencie to może walnąć. Musimy uważać tutaj strasznie.
To uważaj, no.
Jest to bardzo niebezpieczny obiekt. I co tam, Paweł? Jest tam coś ciekawego?
No, na górze tam byłem trochę, szedłem do góry, ale tam raczej nie można nigdzie dalej przejść.
Tak? O.
To wygląda, no.
Tam jest do góry wejście bez schodów.
No,
Tu jakieś resztki jeszcze żyrandola się zachowały. A z historii co ja wam mogę powiedzieć? Pałac ten powstał w połowie dziewiętnastego wieku. Po wojnie został przejęty. Nie będę tam o rodzinach mówił, bo mi to z głowy wypadło, ale po wojnie został przejęty przez państwo i urządzono tutaj, no wiadomo, jak w większości Państwowe Gospodarstwo Rolne P G R. Były tutaj chyba biura. Z czasem też były tutaj później mieszkania. Z tego co mi wiadomo,
Jak się
w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku jeszcze tutaj ktoś mieszkał. Chyba. dziewięćdziesiąte to były. Więc zobaczcie, w jak szybkim tempie to miejsce zostało zdewastowane. O, tak to jest, jak miejsce jest zostawione same sobie. Po prostu. A konserwator ma to w dupie.
Tak zaczynamy.
Tutaj to wygląda. Jak widzicie, kościoła
Dlaczego się takim czymś nie pochwalą?
tam na górę.
A nie tylko jakimiś perełkami.
Piwnicę.
To tak niezbyt.
A! Więzienie. Czy jest to dla ciebie więzienie tutaj? Ten pałac jest więzieniem dla ciebie? Jesteś tutaj uwięziona?
Nie.
Uwięziona? Z kim rozmawiam? Podaj sobie swoje imię.
Zły teren.
Jak się nazywasz? Jak się nazywasz?
I zeszliśmy do piwnic.
Twoje imię. Telefon, kamerę sobie twoje rąk. Jak
No tutaj już mamy klimat.
Wszystko zawalone, jak widzicie. Jest No, klimat tu jest fajny.
Fajny klimat, nie?
Fajny, tak.
A tutaj mamy te stropy, które widzieliście wyżej. Wszystko praktycznie walnęło na sam dół. Dobra. Wiecie co, nie będę się skupiał teraz na K dwa. A zrobimy sesję. Pierwszą sesję z dyktafonem. Dobra, ja wolę sesję, ale zrobię sesję może po ciemku, co? Po ciemku jest lepiej, nie?
Dobra. Jasne.
Dobra, tu gasimy światła. Witam. Czy jest tutaj ktoś ze mną w tym miejscu? Czy jest tutaj jakaś zbłąkana dusza, która nadal egzystuje w tym miejscu? Jeżeli jesteś tutaj, to odezwij się do nas. Powiedz coś do nas. Przychodzimy w pokoju do tego miejsca. Do ciebie. Nie mamy złych zamiarów. Jeżeli jesteś tutaj, jeżeli ktokolwiek tutaj jest z nami i nas słyszy, to proszę odezwij się. Odezwij się do nas. Jeżeli się nagrałeś, to dziękujemy bardzo.
Stół taki był dziwny, no.
No i ten stuk, nie akurat.
Karma.
Karma, ale karma dla psów, czy taka karma, co powraca?
No. Więzienie też było, padło. Ciekawe, no. To jest ciekawy ten korytarz, bo nie tam... A nie wiem, ale bo tam z drugiej strony można było wyjście, wiesz, może nie było całe połączone.
No dlaczego on jest zamurowany, nie? Na razie praktycznie na niczym nic nie zarejestrowaliśmy.
No nic, no ten stół to tam w zasadzie...
No stuk to mógł, bo pałac, nie? To jest takim...
To, tu można było tak, bo ten pałac też widzicie jak wygląda w jakim jest stanie. To niekoniecznie musiało być coś.
Strasznie, patrzcie na to. Już te psy dupami szczekają. Jak ja to uwielbiam. Czy jest tutaj ktoś ze mną? W tym miejscu? Odezwij się. I co, Paweł?
Powiem, wyjątkowo cisza, wiesz. Nie wiem, no takie wiesz, no. Czy ja tego w ogóle nie nagrywałem, stary. <laughs> Ale ja, no i tak nic nie było.
Patrzcie. Przed chwilą jak tu chodziliśmy, nic nie było.
O jest, przed chwilą nie, nie było nic.
Na K dwa nic nie było, bo przechodziliśmy tutaj dwa albo trzy razy. I nagle coś, coś jakby ciągle wpływało. Czekaj, bo coś chyba jedzie. My się podniecamy. Myślę, że miejsce już będzie spalone, nie?
No.
A tu na K dwa.
Aż zobacz na tej aplikacji, ile też jest głosów. Teraz te głosy ucichły. I zobacz, i też nic nie mryga. Weź to. Podejdź do tej aplikacji.
Na pewno coś tutaj jest, jakaś, kurde, jakieś pole.
Podejdź.
Tylko co może wytwarzać tutaj w, akurat w tym momencie to pole?
Podejdź do nas tak jak podszedłeś. Podejdź do nas.
To co, jeszcze jedną sesję robimy?
Jeszcze jedną sesję. No.
A ty będziesz robił, Paweł, czy ja mam robić?
Mam zrobić ja?
Obojętnie. A ja bym włączył siatkę, co?
No to dobra.
Jak widzicie, no teraz na tym przykładzie to coś czasami potrzebuje czasu, żeby się uaktywnić po prostu jakaś energia. Ona musi się, jakby to powiedzieć, nasiąknąć. No nie nasiąknąć, ale no naładować.
Sesja E V P. Widzieliśmy teraz na jednym urządzeniu, że jest tutaj ktoś z nami. Podejdź do mnie i przemów do tego urządzenia, które trzymam w lewej ręce, a my cię usłyszymy. Podejdź do nas. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy.
Nie wiem, ale się zacząłem dziwnie czuć.
Tam, tam jakoś dziwnie coś jakby, nie? Ale tak, tak się wydaje tylko.
No. Jeżeli jesteś tutaj, to stań przed nami. Stań przed nami, pokaż się. Nie obawiaj się nas. My przed tobą nie uciekamy.
Czekaj.
Dobra.
Widzieliśmy teraz na jednym urządzeniu, że jest tutaj ktoś z nami. Podejdź do mnie i przemów do tego urządzenia, które trzymam w lewej ręce, a my cię usłyszymy. Podejdź do nas.
Coś tam było, nie?
Coś było teraz, no.
Coś było.
Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy. Coś tam było, no.
Coś tam było.
Mm.
To nic, będziemy musieli to jeszcze raz przesłuchać. Potem, jeżeli Paweł mi to wyśle. No ale widzicie, prócz K dwa, no raczej no, na, tej, na tym dyktafonie teraz coś słyszeliśmy, ale co to było? To dopiero będziemy musieli zweryfikować.
Zobaczymy na przykład, ale strasznie zimno się zrobiło. Na razie nic, nic się nie pojawia. Nie masz nic na razie.
Na K dwa teraz cisza.
Może to poszło sobie już.
Nie wiem. No patrz, tu nic nie ma.
No, no wcześniej było.
Tam w tym korytarzu.
Zadraśnięcie.
Zadraśnięcie.
No to zadraśnięcie to gówno ci <laughs> jest. Nie no dobra, nie, nie zaczynam. <laughs>
Za chwilę może być zadraśnięcie, coś spadnie na łeb.
No właśnie.
<laughs> Chcesz nam zrobić krzywdę? Może krzywdę chcesz nam zrobić?
Nie.
Nie.
Nie? No to czyli jest tutaj ktoś dobry z nami.
No. Jak się nazywasz? Podaj mi sw- swoje imię, żebym wiedział, z kim rozmawiam. Ja jestem Paweł, jestem Dawid.
Jeżeli jesteś...
Hałasować.
Hałasować? Kto hałasuje? Czy przeszkadzamy ci tutaj, w tym miejscu? Przed chwilą tutaj pokazywałeś, że jesteś lub pokazywałaś. Czy chcesz nam coś powiedzieć? Dlaczego tutaj jesteś? To było w tym miejscu tutaj, gdzie mieliśmy tą aktywność na K dwa. Zobaczymy może...
Sandra.
Sandra. Sandra się nazywałaś? Czy chciałabyś nam coś powiedzieć więcej? Czy jesteś tutaj dalej ze mną? Powiedz coś do mnie. Odezwij się.
Człowiek.
Co?
Człowiek. Jesteś człowiekiem? Albo byłaś, byłaś człowiekiem.
Sandro, czy jesteś tutaj z nami?
Nie wiem.
Nie wiem.
Brandy.
Nie wiem. Czy byłaś człowiekiem? Nie wiem.
Tu. Jesteś duchem? Może nie żyje. Słyszałeś to?
Co?
Powiedziałem ducha tu duchu.
Sandra, czy zginęłaś w tym miejscu lub zmarłaś? No takie nie będę takich domysłów robił, bo wiesz, bo to taka interpretacja na własne...
No, no. No własne życzenie.
Ten to nie jest dobra też.
Tutaj.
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 Czy zmarłaś tutaj? Tutaj.
Tutaj.
Czyli tutaj doszło do śmierci.
Czyli to... No. Oczywiście tego masz więcej tych odpowiedzi.
Zmarła tutaj Sandra.
No, ale jakieś konkretną. Konkretną masz odpowiedź, no.
No, dziwne, nie?
No.
Tutaj, gdzie była ta aktywność N K dwa. Tak, tak to osypie, nie?
No.
No bo właśnie tutaj była ta aktywność, nie?
Ciekawe, co by to było. Może gdzieś w tych piwnicach, może niżej.
Nie, mi się wydaje, bo tu były mieszkania, to normalnie mieszkania były, nie?
Tu były mieszkania.
Tylko tu nie wejdziemy, bo tu wszystko jest zawalone.
Wszystko zawalone. Czas.
Sandra,
czterdzieści siedem.
jeżeli jesteś tutaj z nami, albo ktokolwiek inny i nas słyszy, to odezwijcie się do nas, macie teraz na to okazję. Po to tutaj jesteśmy, aby się z wami skontaktować.
Kontaktować, dokładnie. Ale się zimno zrobiło na nas. W jednym momencie.
Mm.
Strasznie.
Teraz cisza.
Cisza, no.
Nie obawiaj się nas. Nie przyszliśmy zrobić tobie krzywdy. My tu daru ryja, tu pewnie nas słyszy naokoło, już słyszę. Wiadomo jak to na, na wsi jest.
Czy jakieś psy szczekają?
No.
<laughs>
To się... Te głosy ktoś kurwa usłyszy, to się wystraszy.
Tego? No. <laughs> Jestem było? Nie.
Uczucie.
Uczucie.
Uczucie. O.
Nie wiem, to teraz gdyby to było jakieś bardziej doprecyzowane, to...
Ty, ty to, to masz chyba najwięcej tych. Chyba to chyba, że spodobałeś jej się.
Nie wychodź. Ale dlaczego mamy nie wychodzić?
Może, może się zakochała w nas, jak uczucie.
Powiedz.
<laughs> Kurde, tych dźwięków to nieźle.
Powiesz nam, dlaczego mamy nie wychodzić. Dobra, nie śmieję się, no bo nie wypada się śmiać.
Sandro, dlaczego mamy nie wychodzić? Mamy tutaj zostać? Zostań tutaj, tak by tylko powiedziało teraz tu, w tym.
Kurwa.
Zostań tu, jakby się...
Dobra, jeżeli w tym momencie...
Zostaw tutaj.
Zostaw tutaj.
Jasny ty to...
A jak cię...
I tu też powiedziałem, zostań tutaj w tej aplikacji, to zrozumiałem.
Dobra. Jeżeli w tym momencie nie powiecie, dlaczego mamy tutaj zostać, albo nie powiesz, to wychodzimy.
To wychodzimy, tak.
Powiedz nam teraz to. Szybko.
Powiedzcie, dlaczego tu mamy zostać? Ten sam głos, ale nie wiem.
Hmm?
Ten sam głos tu, ale nie wiem, nie zrozumiałem.
Ja wiem, ale tutaj też pytam do tej, nie wiem, prawdopodobnie Sandry. Sandro. Pomyślał, że jesteśmy idioci, no ale dobra.
Dlaczego tutaj ma...
Nie wiem, to tak...
Dlaczego tutaj mamy zostać? No ale jak widzicie, no tu się śmieję w tej aplikacji, ale widzicie, zadajemy pytania i są konkretne odpowiedzi, nie?
No, żebyśmy zostali.
To jest, no... Co?
A ja najlepsze jest to, że ja miałem myśli, żeby już stąd wyjść, a tu było zos- zostań tutaj, nie? Zostań. Ale dymy robimy tutaj, na tej wsi.
Czekaj, już to ja może zrobię jeszcze jedną sesję. Może tutaj, gdzie to była ta naj, największa aktywność. Sesja E V P. Sandro, jeżeli jesteś tutaj z nami, odezwij się do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce. Powiedz nam, dlaczego mamy tutaj zostać.
Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy.
Sandro, jeżeli jesteś tutaj z nami, odezwij się do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce. Powiedz nam, dlaczego mamy tutaj zostać. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy.
No, nic nie było.
Mm.
W zasadzie, e, coś tam zimno się.
Zimno, zimno, strasznie zimno.
Tak mi się wydaje, że może chyba to będziemy już kończyć na tym, nie?
No, też tak mi się wydaje.